Dzień dobry, dzień dobry, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale i od razu chciałam Was uprzedzić, bo może nie każdy ma ochotę teraz na takie treści. Ja też zauważam, że w momencie, kiedy jestem... Co ja tutaj mam? Słuchajcie, moja córa mi wyrywała kiedyś włosy i mam takie odstające często. Zauważam, że kiedy jestem na przykład przemęczona, jestem dużo z dziećmi, czy to ja na przykład nie mogę oglądać vlogów u osób, która... U dziewczyny najczęściej, tak, która ma dzieci i one gdzieś tam w tle coś mówią, piszczą, bo czuję się taka, wiecie, jeszcze tym bardziej przytłoczona, więc jakby uprzedzam, bo może nie każdy ma ochotę. Teraz na takie treści dzisiaj nie mam za bardzo nastroju. Dzisiaj mam taki cięższy dzień, ale tak sobie pomyślałam, wiecie co, właśnie na tym polega życie, że my mamy cięższe dni, halo. Ja wiem, że na YouTubie są różne treści, idealne, wiecie, poranki wspaniałe, porządki w kuchni, joga, dzieci, tu wyjazdy i wszystko fantastycznie się łączy ze sobą, ale rzeczywistość nie zawsze tak wygląda i tak nie wygląda i też warto o tym mówić, dlatego ja dzisiaj mam taki, no zaraz Wam powiem dlaczego cięższy dzień, ale właśnie sobie pomyślałam, że to jest wspaniały moment na to, żeby się tym z Wami podzielić, bo to jest coś, o czym warto mówić, normalizować takie treści, a nie tylko, wiecie, perfekcyjne wyglądy, perfekcyjne życie, dzieci, rodzinne, osobiste, związkowe i wszystko po prostu na 6 z plusem. A co u nas się działo? Ostatni tydzień, to znaczy w ostatnim tygodniu mieliśmy próbę taką prowokacyjną dla Meluni, dla mojej córki, która ma dosyć sporo alergii odnośnie koziego jogurtu. Ja zjadłam jedną łyżeczkę, zgodnie oczywiście z zaleceniami lekarza, bla, bla, i ją nakarmiłam. No i po godzinie już się okazało, że ta alergia jest i jest piekielnie silna. Na ten moment wydaje mi się, że nawet silniejsza niż na mleko krowie. Więc ostatni tydzień był dla mnie naprawdę bardzo ciężki psychicznie, bo czuję, że wróciłam do momentu, kiedy ona miała 3 miesiące i na ten moment, tak sobie myślę, nie wiem skąd ja miałam siły ją całe noce nosić. Wiecie, pamiętam, teraz mi się wszystko przypomniało, takie flashbacki, po prostu słuchawki, filmy, jak ona po prostu w nocy płakała, a ja ją po prostu nosiłam, nie spałam, na tej piłce skakałam. To było naprawdę trudne, bo trochę miałam teraz właśnie powrót do tego, po prostu bardzo źle się czuła. Refluks się jej bardzo mocno wzmożył, czasem wymiotowała, płakała, brzuszek ją bolał, w nocy nie mogła spać i tak wiecie, z kolejnym dniem powiedzmy, że było lepiej, te 6-7 dni się męczyliśmy, potem już był taki śmieszny czas, kiedy już się w miarę szybko oczyszczała, ale jak ja ją nakarmiłam, no to w nocy na przykład 3 godziny znowu płakała i nie mogła spać. To znaczy, no spała, to nie był taki płacz, że ten, no ja nie spałam, bo albo ją przytulałam, albo ją nosiłam, albo coś z nią robiłam. Także to był naprawdę ciężki czas i dzisiaj już jest okej.
Nawet już jest dobrze, tak od 2 dni, ale ja czuję, że jestem bardzo zmęczona po tym tygodniu. Mięśnie mnie bolą nóg, bo noszenie, ręce, w ogóle tutaj ja mam taką, nie wiem, czy to jest narośl, czy jakiś stan zapalny. Ja już się ogólnie szykuję na operację mojej dłoni, kciuk matki to się niby nazywa, od noszenia i wiecie, odbijania w pupkę, kiedy była niemowlakiem. No i dalej ją dużo noszę, ale już no muszę się do tego lekarza wybrać. W każdym razie czuję, że moje ciało nie miało wystarczająco godzin na regenerację i po prostu jestem zmęczona. Bolą mnie właśnie nogi, ręce, to już mnie tak strasznie boli teraz po tym tygodniu. Więc jestem taka zmartwiona, no. Próbowaliśmy ten jogurt kozi z tego względu, że wiecie, ona ma 11 miesięcy, niedługo ma rok. No i gdzieś tam była próba włączenia może mleka modyfikowanego, bo ja ją karmię. No ale już wiemy, że jakby kozie mleko i kozie rzeczy out. No i niestety <laughs> moja córa jest jedna na milion. Moja koleżanka mówiła, że jest w 1% dzieci na świecie, która ma alergię na każde mleko modyfikowane, nawet na takie na receptę, ponieważ tam w składzie jest kokos, na które też ma alergię, więc po rozmowie z właśnie gastrologiem nie włączamy tego mleka. Także fajnie, że ma rok i <laughs> miejmy nadzieję, że rozszerzanie diety będzie nam dalej szło, powiedzmy, że fajnie, że tych alergii będzie mniej i tak dalej, i że więcej rzeczy będzie jej się przyjmowało, no i mam nadzieję karmić ją tak, wiecie, no rok i 3 miesiące, rok i 4, ale na razie to jest naprawdę ciężkie, bo ona je tak co 2,5 godziny, jak zje obiad, no to 3, no maks 3,5, to jest totalny maks, no wiecie, to jest roczne dziecko. No i jest to trochę przytłaczające, bo starszą już karmiłam tylko, pamiętam wtedy, do drzemek, w nocy, na noc, spoko, ale nie, że ona jest tak mocno ode mnie uzależniona, to jest naprawdę mocno obciążające tak psychicznie, że jest się takim, wiecie, żywicielem jedynym, a co jakby mi się stało, w ogóle wolę o tym nie myśleć. No i oprócz tego jest oczywiście trochę innych rzeczy, o których tutaj mówić nie chcę, no ale jakby na refluksie gdzieś tam w tym temacie jesteśmy na bieżąco. No więc no był to ciężki czas. Także słuchajcie, dzisiaj ja już z rana byłam na paznokciach. Zapomniałam się umówić do mojej pani na paznokcie gdzieś. Zawsze jestem miesiąc, 2, 3 umówiona w przód. Zapomniałam i dzisiaj byłam gdzieś tutaj blisko i mam takie dziwne jakieś kwadraty. No, nie podoba mi się, już w międzyczasie się umówiłam do mojej pani, ale niestety na połowę października dopiero ma czas, więc gdzieś tam sobie pochodzę te 2 miesiące i mam nadzieję, że jakoś to będzie. Zrobimy obiadek, trochę się pobawię z Lili, bo mąż ma wziąć Melunię na drzemkę, żebym trochę odsapnęła, więc fajnie. I pojedziemy potem z dziewczynkami na plażę, bo trzeba korzystać z jeszcze trwającego lata. Jeszcze jak tutaj sobie już usiadłam <laughs> chwilę w ciszy, to jeszcze wam chciałam powiedzieć, że jestem właśnie na takim etapie, kiedy mi tak brakuje czasu i to nawet nie dla siebie, Ale żeby ogarnąć dom, słuchajcie, moja szafa to jest po prostu wysypuje się z niej. Ostatnio pranie ogarnęłam z 2 tygodni chyba 6 pralek, więc poprasowałam chyba wszystko, no chociaż następne już wisi, no bo dzień bez prania to dzień stracony. Może nie bierzemy codziennie, ale zawsze coś wisi na suszarce, albo wyschnięte, albo coś tam. Więc jest. Kuchnię bym chciała tak ogarnąć, naprawdę mam dużo takich zaległości. I wiecie, i w głowie ciąży mi ta myśl, że nie mogę tak po prostu, wiecie, no gdzie ja dziewczynki zawiozę na 2 godziny, gdzie ona je co 2,5 godziny, no może 3. Zanim ja jej zawiozę, komuś oddam, odbiorę, no to jest może 2 godziny. Fakt faktem ostatnio tak pierwszy raz zawiozłam i fajnie, bo sobie tutaj obleciałam. Ale wiecie, mając tyle zaległości w domu, jakichś takich rzeczy, które też chcę na przykład porobić na YouTubach, chcę coś popracować, no to jest tego dużo i jestem jeszcze bardziej zmęczona, bo wtedy latam po prostu jak ten Pershing w te 2 godziny. No ale chyba sobie tak zrobię, poproszę po prostu babcię, żeby mogła dziewczynę właśnie zawieźć na 2 godziny, może 2 razy w tym tygodniu, no bo dopiero to zrobiłam raz, było to męczące, jak mówię, bo chcę dużo rzeczy zrobić w te 2 godziny, ale właśnie brakuje mi tego czasu, a jak widzę, że perspektywy nie będzie, żeby móc jej dać chociaż, wiecie, zamienić to jedno karmienie na jedno mleczko modyfikowane, no to jesteśmy w kropce, bo obiadami czy tam czymś ona jeszcze się tak nie najada. No, a to jest właśnie obciążające, takie obciążające, że wiecie, dużo mam tych rzeczy takiej w domu. Wiadomo, na bieżąco się robi, na bieżąco się sprząta, ale są rzeczy, na które po prostu trzeba więcej czasu. A wiecie, powiecie mi zaraz pewnie, a bo mąż, a mąż, jak skończy pracę. Ale wiecie, mój mąż kończy pracę 17, 17:30, a Melunia idzie spać tak o 18, znaczy idziemy się kąpać, więc nawet jak on je umyje, no to może mam jakieś pół godziny. Po całym dniu od 6 rano, no nie będę nic robiła w te pół godziny. Tak zazwyczaj muszę coś zrobić, no ale wiecie, nie zrobię porządku w szafie w pół godziny, więc nie ma tego czasu w tygodniu, a w weekend wiadomo, tutaj się gdzieś wyjedzie, tu gdzieś jedziemy, tu ktoś do nas przychodzi, a naprawdę to już są takie rzeczy, które mi gdzieś tam ciążą. To już nie jest, że ja sobie, wiecie, przemyję podłogę, bo wiadomo, to na bieżąco tam się robi, kuchnię też się w większości, wiecie, na bieżąco sprząta, ale właśnie takie rzeczy, które zajmują trochę czasu, a jednak to już minął rok, prawie, no bo jeszcze nie ma, no ale niedługo rok i wiecie, nie ma tej perspektywy, że gdzieś tam będę miała te 3 godziny, 4, to by było marzenie, żebym mogła sobie właśnie trochę więcej rzeczy porobić. Także dzisiaj tutaj będę trochę się skarżyć, ale mam nadzieję, że druga połowa dnia będzie lepsza. Jedziemy na tą plażę na pewno, więc głowa się oczyści. Nie wiem, czy też tak macie, ale jak jestem gdzieś poza domem, to od razu mniej się martwię, bo teraz już Wam to co nieco powiedziałam, plus mam jeszcze jakieś swoje myśli w głowie i czuję, jak mnie już głowa boli, także muszę sobie kawę zrobić.
I kupiłam wtedy im takie...
Co tam będzie?
Co to jest, Ilusia? To jest planeta. A ty co masz? Co to jest?
Rakieta.
Rakieta. I do tego się wsypuje piasek. Kiedyś moja siostra była w Egipcie i takie coś mi kupiła i tu było napisane Laura, wiesz? A tu jest piasek świecący w ciemności, więc zabieramy się za robotę. Będzie świecił piasek.
A co to jest?
Tutaj. Mama będzie cię trzymać, a ty będziesz sypać piasek. Wybierz, który chcesz teraz piaseczek.
Ten?
Pomarańczowy. Dobra, i możesz go sypać ile chcesz. No najlepiej nie za dużo, żeby mieć też inne kolorki. Żeby móc użyć. I tu musisz trafić do środka. A i to nie będzie takie proste. No, tam jest dziurka, uważaj. O. Dobra, i zmiana, tak?
Już.
Mhm. I rakietka gotowa. Taka piękna ci wyszła, kolorowa. Ładna?
Może, ale postawimy ją tu w nocy.
Podoba ci się? No, dobra.
Żeby
Ona będzie świecić, no. A teraz robimy to. Drugą. My się jeszcze pobawimy piaskiem kinetycznym, a swoją drogą to jest najlepszy piasek. Go nam poleciła pani z twoich zajęć, wiesz? Jak chodziłaś kiedyś, pamiętasz?
Mhm.
No, może i jest drogi, ale warto, bo tak to jak babcia kupowała piasek, no wiadomo, chciała dobrze. Taki na Allegro jest zestawem właśnie z tym, takim basenikiem.
Chcesz zobaczyć, jak mieć?
Chcę.
Patrz.
To był po prostu w całym salonie, a ten, o zobaczcie, jak on się fajnie lepi, z niego można coś robić. A tamten to po prostu jak się bawiłyśmy, to był wszędzie. Także ten jest o wiele, o wiele lepszy, więc warto zainwestować. My już go długo mamy, nie, Lilusia?
I może lecieć tutaj.
No, my już go bardzo długo mamy.
Patrz, i można położyć.
I o, zobaczcie, jaki jest zbity.
I babcia tu.
No, ale tu się staramy bawić, Lili, dobra? Wiadomo, że się wysypie, ale tu. O, Jezu, jaki on jest fajny.
Nie, ja chcę,
Jak się fajnie gniecie, ale relaksujący.
żeby też zrobiłaś mi tatą babcię, ja ta była.
Tak, z tego pudełka to trzeba tu włożyć piasek. Wiesz? Masz tyle foremek. No ten był też dobry piasek, ale on jest też bardzo drogi. Ale ten jest zdecydowanie właśnie lepszy. Mamy jeden kolor, ale sprawdza się naprawdę bardzo. Juhu!
Całe.
Dobra.
Dobra, kuchnia ogarnięta po to, żeby znowu zrobić bałagan, bo muszę zrobić obiad, ale w ogóle to marzy mi się zrobić takie dokładne porządki. Tu jest nastawiane wszystkiego, tu powycierać, poukładać. No ale nie mam, kurczę, z dziewczynami kiedy. Mam nadzieję, że nadejdzie ten dzień, gdzie kiedy będę sama w domu, chociaż na 2 godziny, to wtedy cyk, cyk, szybko tutaj sobie posprzątam. Dobra. A teraz obiadek, potem plaża. I część obiadowa też nie jest prosta, bo dla Melusi zrobić coś, co ona może i dla nas. Dobrze, zaraz przyjdę, poczekaj. Czyli dla Meluni zrobię, zblenduję jej po prostu kurczaka. Kurczaka może jeść z ziołami, z bułką tartą, trochę z mlekiem owsianym. Po prostu jej to zblenduję i ugotuję w rosołku, który wczoraj robiłam. Wczoraj robiłam pomidorową, czy dzisiaj rano kończyłam? Już mi się wszystko myli. W każdym razie ugotuję takie miękkie pulpeciki, a dla nas z reszty kurczaka zrobię kurczaka w takim sosie marchewkowym. No, ja zjem z takim rosołkiem po prostu, a im zabielę oczywiście śmietanką, bo ja nie lubię śmietany, także 3 różne obiady. Okej, pulpeciki dla Meluni, dla nas. Jakiś tutaj sosik z tego wyczaruję. Mam kaszkę kuskus, wstawię ziemniaki i polecę po gotowe buraczki w słoiku. No a najpierw trzeba teraz jeszcze ogarnąć po gotowaniu. Nie wiem, czy u Was w kuchni też jest gotowanie, bałagan, sprzątanie, gotowanie, bałagan, sprzątanie i zmywarka 2 razy dziennie. <laughs> Za dużo chyba gotujemy. To mamie wyszedł obiadek. Melunia zjadła całego klopsika. I kaszeczki jeszcze trochę z sosem.
Jaka czyściutka woda. Piękna. Woda czyściutka i cieplutka. Szkoda, że całe lato taka nie jest. Przepiękna. Nie wiem, czy widać, jak się błyszczy. Czyściutka.
No i tak sobie stoję, mam kawkę, a Melunia nie chciała zasnąć, nic a nic w samochodzie, nic a nic w wózku. Chodziłam z nią, chodziłam, w ogóle nie zasnęła, weszłam do samochodu 5 minut i śpi. Tak jak ona nie mogła zasnąć wcześniej w samochodzie, tak teraz po zmianie fotelika bez problemu zasypia. Także pojechałam sobie z powrotem, powiedzmy prawie do domu, bo na stację zatankowałam, do Maka. Fajnie, że są stacje takie, że nie trzeba właściwie wychodzić. Automatyczna, patrzę, czy się budzi, bo już minęła ponad godzina, godzina i 15 minut, a ja wróciłam po Lili, bo Lili jest moją siostrą i tam dziećmi, ale obiecałam jej, że wrócę, także takie życie mamy.
No i słuchajcie, udało nam się wrócić do domu, mamy godzinę w pół do siódmą, więc to naprawdę jest późno, jak dla nas, jak dla Meluni, ale czuję, że po prostu muszę wycisnąć te ostatnie dni. Niby jest połowa sierpnia, ale ja czuję, że już te powietrze tutaj nad morzem jest takie średniawe. Pamiętam, że my z mężem zawsze jeździliśmy, jak jeszcze byliśmy bez dzieci, no to we wrześniu jeździliśmy często właśnie na wakacje w Polskę i to często były na przykład góry, Śląsk, Kraków, Dolny Śląsk, gdzieś tam sobie właśnie chodziliśmy po górach i było mega gorąco, a uwierzcie mi, że tutaj w Trójmieście 2 dni temu już chodziła pani w szaliku i w długim płaszczu jesiennym, takim, wiecie, no lekkim, no ale jednak. Także u nas we wrześniu to już jest raczej czas taki, kiedy nie jest już tak gorąco, nawet dzisiaj, mimo tego, że było bardzo ciepło i się kąpaliśmy i plażowaliśmy i tak dalej, pogoda miód, malina, no to jednak jak zawiewało, to już po prostu dreszcze przechodziły. Ja w ogóle mam włosy oczywiście i przetłuszczono do lejków i już rozczechrana jestem, ale cieszę się, że to był taki fajny dzień. Nie wiem, ten film pewnie jest taki, wiecie, rozmieszany, no ale mega ciężko jest coś też nagrać, jak jestem, wiecie, z dwójką dzieci. Sama, wiadomo, była siostra, ale siostra też była ze swoimi dziećmi i jakaś jej koleżanka z dziećmi, więc było nas ogólnie 10, a więc trochę nas było, ja z tym wózkiem, z rzeczami, no sobie chyba możecie wyobrazić, ile to jest rzeczy, jak się jedzie na plażę, więc za bardzo nie miałam czasu nawet za dużo nagrywać, ale był to naprawdę fajny dzień, mimo tego, że ja sobie poleżałam, posiedziałam łącznie może pół godziny w ciągu tego popołudnia, no bo tu drzemka, tu polody, tu do toalety, tutaj coś tam, tu biegać, więc był to mega zabiegany dzień. Teraz właśnie mamy 6:30, także już lecę dziewczynki myć, albo tata umyje sobie chwilę odsapnę. No ale czas na naszą wieczorną rutynę.
W tamtym filmie się z Wami pożegnałam, jak sobie siedziałam przy tej szafie wczoraj. Natomiast stwierdziłam, że dodam tutaj jeszcze takie sensowne inne zakończenie odnośnie tego, że naprawdę czasami jest trudno połączyć rolę, wiecie, fajnej, wspierającej partnerki, mamy, żony właśnie, czy też partnerki, rodzica, plus ja na przykład bardzo chcę spędzać czas z Lili tak osobno, chociaż raz w tygodniu, 2 razy w tygodniu, na godzinkę z nią gdzieś wyskoczyć, na rower, tak być tylko dla niej, bo ja wtedy widzę zupełnie inną ją, mimo tego, że jesteśmy na co dzień razem,
To jak jestem tylko z Lili, jakoś inaczej na nią patrzę i to jest tak samo, jak jesteśmy jeden na jeden z partnerem, jak jesteśmy same ze sobą, czy właśnie z jednym dzieckiem, to zupełnie wszystko inaczej widzimy, niż mając 1000 rzeczy na głowie. A nie da się ukryć, czasami połączyć właśnie te wszystkie role, żeby cała orkiestra grała, jest po prostu ciężko. Także ja na ten moment jestem trochę zmęczona, mimo tego, że jak oglądam ten film, potem to może coś tam już się jakby totalnie zapomina. I to jest też chyba takie macierzyństwo. Jest mega ciężko, wyjdziemy na dwór, coś fajnego robimy, zapominamy, no bo jakby takie jest życie, że raz coś jest lepiej, raz są jakieś trudności i jest troszeczkę gorzej. No ja czekam, słuchajcie, na koniec refluksu. Dajcie mi znać, kiedy u waszych dzieci już się to skończyło, bo już zaraz rok i... O, ktoś mnie woła. I rok i nie ma. Także ja lecę. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Do zobaczenia. Pa, pa.